Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotujemy sobie lekki i orzeźwiający posiłek. Będzie to makaron z zielonymi szparagami i sosem cytrynowym. Jeżeli jesteście ciekawi, jak on wyszedł, zapraszam do dzisiejszego odcinka.
Do przygotowania makaronu będziemy potrzebowali 150 g parmezanu, tu jest w kawałku, 500 g zielonych szparagów, 2 łyżeczki soli, 140 g niewoskowanej cytryny, 7 gałązek bazylii, 500 g makaronu spaghetti, 50 g szalotki, 70 g masła oraz pieprz do przyprawienia. Czas przyrządzania 10 minut, łączny czas 20 minut. Przepis oceniony jako łatwy. Jest to oficjalny przepis pochodzący z platformy Monsieur Cuisine. Wyjdzie nam z tego 4 porcje. Ja dzisiaj sobie przygotowałam wszystkiego na 2 porcje, czyli po prostu ścięłam to, co mamy, o połowę. Rozpoczynamy gotowanie. W pierwszym kroku musimy pokroić parmezan, następnie włożyć do pojemnika i go rozdrobnić, jeżeli konieczne jeszcze raz rozdrobnić. Ja po prostu z reguły kupuję już taki rozdrobniony, żeby nie rozdrabniać. Nie używamy aż tak dużo, ciężko jest temu sprzętowi to dokładnie rozdrobnić, także u nas już parmezan rozdrobniony. Następnie 500 g zielonych szparagów obieramy na 1/3 długości od dołu, odcinamy zdrewniałe końce. Bierzemy się za szparagi. To jest tak opisane, że ciężko stwierdzić, jak obieramy. Ja po prostu tak obiorę, a ten zdrewniały koniec za chwilę będę obcinała. Was serdecznie zapraszam do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, do zaobserwowania nas na Instagramie. Tam znajdziecie wcześniej informacje to, co gotujemy, a też co gotujemy na co dzień, bo często właśnie tam publikujemy. Odcinam koniec i tak samo z każdym kolejnym szparagiem. Relacja na Instagrama właśnie została nagrana, także zapraszam Was, dołączajcie na Instagramie. Jak widzicie, znajdziecie tą relację na pewno zdecydowanie wcześniej, niż my opublikujemy film. Szparagi mamy obrane, także zobaczmy. Kolejny krok. Myjemy, kroimy na kawałki długości 6 cm, wkładamy do głębokiego wkładu do gotowania na parze, posypujemy łyżeczką soli. Także ja sobie je umyję i będziemy kroili. 6 cm to ja myślę, że po prostu pokroję je sobie na 3. A co do wkładu do gotowania na parze głębokiego, ja dzisiaj trochę oszukam system i użyję po prostu sobie tej części. Nie chce mi się wyciągać. Mamy tak mało tego wszystkiego, że nie chce mi się po prostu wyciągać tego dużego wkładu do gotowania, później go myć. Myślę, że ten w zupełności nam wystarczy. Posypujemy solą. Do pojemnika wlewamy 100 g ciepłej wody, czyli około litra. Później we wskazówkach będziemy mieli informację, żeby ugotować makaron, jednakże ten makaron trochę się gotuje, więc ja sobie wcześniej wstawiłam wodę. Jak widzicie, osoliłam i dodaję makaron spaghetti. Głęboki wkład do gotowania mocujemy na pojemniku miksującym. Jak widzicie, ja ten nie dotykają szparagi wody, także jest ok. Zamykam pokrywą I gotujemy 5 minut, także widzicie, może dobrze, że nie wyciągałam tamtego zestawu. 5 minut, 120 stopni, obroty prawe 1. Nie rozpoczynaj rozgrzewania, ponieważ ja wlałam ciepłą wodę z czajnika. 5 minut gotowania zakończone, dwie niewoskowane cytryny myjemy, osuszamy, ścieramy z nich skórkę i wyciskamy sok. Jeżeli chodzi o cytrynę, ja mam jedną, oczywiście wcześniej ją sobie umyłam, także teraz ścieram z niej skórkę. Cytryna, skórka starta, także wyciskam teraz sobie sok. Ja mam tutaj taki przyrząd, który mi to ułatwi. Jak widzicie, trafiła nam się cytryna z dużą ilością pestek, także dobrze, że mamy coś takiego. Pestki nie trafią do jedzenia. Przechodzimy do przepisu. Pół pęczka bazylii myjemy, otrząsamy z wody, obrywamy listki, rwiemy na kawałki, odkładamy na bok. Nie będziemy jej rwali, po prostu jak będzie ten krok, to podamy sobie albo całe listki, albo ewentualnie wtedy porwiemy. Szkoda naszego czasu i szkoda tych liści. 500 g spaghetti gotujemy z łyżeczką soli według przepisu na opakowaniu. 50 g wody z gotowania wlewamy do innego naczynia. Jeżeli chodzi o nasz makaron, on dosłownie jeszcze 2-3 minuty i będzie gotowy, także dobrze, że wykonaliśmy sobie ten krok, nie tracimy teraz czasu na gotowanie makaronu. Woda odlana, makaron za chwilę będzie gotowy, zdejmujemy wkład do gotowania na parze, szparagi dodajemy do makaronu, trzymamy wszystko w cieple, także otwieram sobie. Powiem Wam, że szparagi wyglądają na ugotowane, także ja sobie je schowam teraz w ciepłe miejsce i przecedzamy w międzyczasie makaron. Makaron przecedzony do miski. Wyjmuję sobie teraz szparagi. Przekładam i po prostu przykryję to wszystko talerzem. Przykryte, odstawione. Przechodzimy zapewne do gotowania sosu. Pojemnik opróżniamy i opłukujemy zimną wodą. Pojemnik opłukany, dwie małe szalotki obieramy, przekładamy do pojemnika miksującego. Ja mam jedną, przekroję sobie po prostu na mniejsze kawałki, wrzucam do pojemnika i następnie przytrzymujemy przycisk turbo przez 2 sekundy. Dajmy szansę, niech się załączy i no, coś tam rozdrobniło. Bywało gorzej, myślę, że tak zostawiamy, jest ok. Ściągnę sobie to wszystko łopatką na dno pojemnika. Dokładnie już wykonałam ten krok. Dodajemy miękkie masło podzielone na kawałki. Wyciągamy miarkę z pokrywy.
I dusimy. 3 minuty 120 stopni, obroty lewe 1. Krok zakończony. Dodajemy sok z cytryny i odłożoną wodę z gotowania makaronu. No coś tam się z tego zrobiło, powiem Wam, że pachnie bardzo ładnie. Dodaję sobie sok z cytryny. Następnie woda. Zatykamy miarkę w pokrywie i gotujemy 2 minuty 100 stopni, obroty prawe 1. 2 minuty dobiegł końca. Dodajemy parmezan. Trochę parmezanu zostawiamy do posypania naszego dania później. Także ja dodam sobie, myślę, około 2/3, a to zostawiam. I cóż, mieszamy obroty prawe 3, 30 sekund. Mieszanie dobiega końca. Przyprawić sos pieprzem. Ja dodam odrobinę świeżo mielonego. I cóż, ponownie mieszamy. W zasadzie to można było wcześniej dodać i razem pomieszać, no ale cóż, 10 sekund, obroty prawe 3. Gotowanie jest zakończone, sos dodajemy do makaronu ze szparagami, wszystko mieszamy. Biorę sobie makaron ze szparagami, otwieram sos i cóż, przelewam. A z Wami spotykamy się z gotowym, skończonym daniem. Pozostało nam tu teraz tylko wszystko wymieszać. Następnie podajemy, posypujemy parmezanem oraz, jeżeli mamy takie życzenie, startą skórką z cytryny. Tak się prezentuje gotowy, skończony makaron ze szparagami. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
Myślę, że to jest czas na spróbowanie sobie naszego dania. Powiem Wam, że wizualnie wygląda świetnie. Jak widzicie, mamy parmezan, mamy skórkę z cytryny, ale myślę, że oprócz tego, jak to wygląda, to musi również smakować. Także bierzemy sobie kawałek smacznego. Danie spróbowane i powiem Wam tak, smakuje naprawdę genialnie, mega orzeźwiająco, ale wydaje mi się, że delikatnie za dużo soku z cytryny, ponieważ jest on takim wiodącym smakiem. Przez co mam wrażenie, że te szparagi gdzieś tam znikły delikatnie, ale ogólnie wszystko jest bardzo miękkie, szparagi są gotowane bardzo dobrze, nic tutaj bym nie przeciągał, 5 minut na parze wystarczyło w zupełności.
Dodatki, parmezan, pieprz, skórka z cytryny tylko i wyłącznie podbijają jeszcze zapach, smak cytrynowy tego dania. Ogólnie danie bardzo dobre. Jest to jedno z tych dań, które na pewno bym powtórzył, ponieważ jak widzieliście, przepis jest banalnie prosty, nie wymaga jakiegoś dużego, długiego czasu gotowania, po prostu wrzucamy składniki w Lidlomixie, tak na dobrą sprawę przygotowujemy tylko sos i szparagi. I to jest właśnie plus tego przepisu. Przepis jest spójny, zgrany, nic bym tutaj nie zmieniał. Szczerze, mi on bardzo smakuje. Nie wiem nawet, co można byłoby tu zmienić, żeby go jeszcze ulepszyć, ponieważ wszystko współgra ze sobą idealnie. Dajcie znać, czy jedliście, dajcie znać, czy robiliście jakieś wskazówki, ewentualnie co wy zmieniliście, żeby wam smakowało lepiej, ewentualnie jakieś inne pomysły, sugestie, zawsze mile widziane. Odsyłam was do sekcji komentarzy, zostawcie jakiś komentarz po sobie ślad, a my widzimy się już w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!